Cześć. Cześć. Tu WAZAARI, druga część e, zadań z tablic informacyjnych na Fokidzie. Proszę bardzo. Druga, pewnie ostatnia. Zróbmy to. Szybkie teleportacje, szybkie przenoszenie. I szukamy tego kogoś, czegoś. <clears throat> No. O, on mu robi. Dwa golasy. Oj, nie można na to patrzeć. Gimnazjum. Jest lokacja jakaś. Już jesteśmy blisko. Dobra.
I got your message on the board.
Rozmawiajmy.
What's going on?
My students and I have been debating intrinsic purpose, Misthios. The reasons the gods, or nature, have shaped the world.
My purpose is solving problems, usually with a blade.
As the lion solves the problem of too many antelope. This is only natural. All this talk of nature and not necessarily of gods has put me at odds with the followers of Ares. I have been threatened.
So you want me to provide protection?
Obviously. Do we have a deal?
Pewnie. Mogę ci.
No one will lay a hand on you.
Ej. Ochroń filozofa, proszę bardzo. Czyli ktoś nas tu będzie za chwilę. Jak mnie mam atakował. Jest. Nie chcemy oberwać ogniem. Wszystko tylko nie ogniem. Dobra, dobra. Nie wygłupiajcie się, chłopaki. Tak właśnie ci z dzidami mają tak, że mogę zadać jeden cios i on natychmiast Wykonuję, wykonuję swój. Dlatego muszę ten i ucieczka. Cios, a spróbujemy blokadę. Łuk. Mało brakowało, przez próbę bym zginął. Czyli tego się nie da zablokować, trzeba po prostu uciekać. No i dobra. Słucham. Pana, czy już możemy porozmawiać? A, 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 a. Mamy tutaj kogoś rannego. Werun podnieś? Raczej. A raczej skończymy. Jeszcze ktoś. No dobra. Era. Bach. <laughs> Jeszcze jedyneczka. Dobra, jedyneczka, jedyneczka. Chcemy w końcu zarobić parę. <laughs> Dobra. Eee, zadanie zaliczone.
That should be the last of them, Misthios. You're quite the warrior.
Pewnie.
You're safe now.
You kept up your end of the deal. Now it's time I hold up mine.
Dawaj, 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 dawaj.
I always finish what I've started.
Zawsze kończę to, co zaczynam. Ile razy już to słyszałem. Wewnętrzny żar. Zadanie zostało ukończone. Spójrzmy. Nie, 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 nie chciałem to. Eee, nie na misję, tylko właściwie na lokację, tak jak mówiłem później. Teraz mamy zadanie. Porozmawiać z Heterą. Znowu z Heterą. Co to jest Hetera? Bo jak rozumiem, nie jest to imię. To jest zawodu? Czy kapłanka taka? No już nie będę wsiadał tego. Nie chciałem wsiadać na tego konia. No ale... Dobra. Wsiadamy.
I saw the note you posted.
Hetera.
What's the matter?
A crate of good wine was lost at sea. Pirates sank a merchant ship. I need that wine for tonight's banquet.
You can probably still get it back, if you don't mind getting wet.
Only someone truly brave would wade into those waters now. The pirates are still nearby, and I've heard rumors of a shark spotted close to the port.
So I should kill all the sharks.
Ojojoj.
Then you understand.
Zajmę się tym.
I'm the one for the job.
Good. You're doing me a great service.
Leave it to me.
Mhm, mhm. Śledzimy to zadanie. Zabij rekin. O, pięć rekinów mam zabić? No dobra, tylko gdzie je znajdę? To nie jest fajne zadanie, powiem, bo Bo muszę zabić pięć rekinów, ale gdzie ja je znajdę? Dobra, wsiądźmy na nasz statek. Dlaczego na nasze, nie na zwykłą łódkę? Już wam mówię. Na naszym statku możemy robić save'y. Natomiast na małej łódce save'ów robić się nie da. Dobra, teraz yy, musimy wypatrywać po prostu w morzu rekinów i mamy tu, proszę. Widziałem tu dwa.
We've spotted some salvage!
Wieloryb, ale jego nie damy radę nic zrobić. No i zresztą nie mam takiego zadania, nigdy nie mieliśmy. O, tam jest. A, nie jest to, co myślałem. Ale tu jest rekin, to jest, kurczę, chyba rekin. Nie. Delfin. No jak mam wyśledzić rekiny? Rekin. Dobra, zaznaczam go. No i zwiał. No właśnie. Nie, tak, tak tego nie zrobię. Słuchajcie, to jest e, inaczej to trzeba załatwić. E, dobra, takie zadania się robi inaczej. E, każda lokacja morska ma ze sobą co najmniej dwa rekiny. Czyli będzie to to, zapewne to, to, które nawet już wykonane, to nadal yy, z pewnością rekiny tam będą. Gdzie to było? No, gdzie to było? Przecież zaznaczałem. Dobra, tam. Mogę, mógłbym to zrobić na dwa sposoby. Pierwsze to właśnie teraz, tak jak, tak jak yy, zaznaczyłem sobie, to zrobię nawet. Wiesz, zajmie to całkiem sporo czasu i nie podoba mi się to. Głównie tego, żebyście się nie znudzili, żeby film nie był za długi. Yy, I mógłbym to
We are pulling up to that salvage.
zrobić po prostu przy okazji jakiejś innej misji morskiej, gdzie będę musiał wejść pod wodę i coś wyłowić. Tam to, ale dobra.
I zaraz zobaczycie, będę na, na tej lokacji, gdzie już lokację mam zaliczoną, a mimo wszystko rekiny tu będą. Parkujemy. Była Karosa. O, tam znajduję, nie znajduję nic niby, że niby nie ma rekinów, są oczywiście, że są. Tu mamy dwa. Dobra. Zróbmy to. Zapisujemy. Będzie odcinek dla wytrwałych pewnie. Po prostu. Skaczemy i rozwalamy ich. Jaka broń jest najlepsza na rekiny? Nie wiem. Najważniejsze jest to, żeby być do nich zawsze przodem. A! Jest jeden. A! Ten mnie porwał niestety. Yy... I beczka muszę się napełnić. Dobra. I widzicie, nie udało mi się, kurde. Nie kliknąłem się, nie wkliknąłem się. Znaczy. O, dobra, muszę uciekać na powierzchnię. Szybko, szybko, szybko. Mam nadzieję, że mnie w tym czasie nie dziabnie. Skończy mi się powietrze, to zaczyna mi ubywać energii. Zobaczcie. Dobra, ale mimo wszystko mi się udało. Jeden rekin jest zliczony, jeden z pięciu. Energia, energia dobiega do końca, czyli energia i powietrze. Nurkuję ponownie. Gdzie go mamy? Drania jest. To były, zdaje się, trzy rekiny. Tak. Czyli zostały mi jeszcze dwa. Kiedyś mi się udało zrobić tak, że pływałem nieco nad nim albo nieco pod rekinem i on nic mi nie mógł zrobić. Natomiast ja go mogłem cały czas trafiać. Ach, pudło. Przodem, przodem zawróci. Ach, w punkt prawie było. Dobra, lecimy za nim szybko. Hmm. Eee, czwóreczka, czwóreczka, czwóreczka.
No i złapał mnie. Kurde. Nie da mi się go walnąć, mimo że był na... To dobra, szybko się wynurzamy. Dobra. Jemu nie powinno przybyć energii. Na tej pauzie, co nam przybywa. To już trzecie zanurzenie. A czego się nie robi dla zaliczenia misji. Powiem wam, że te misje najprawdopodobniej, z tego co mi się udało zaobserwować, się powtarzają. Dobra, drugi rekin, gdzie był trzeci? Jest. I prawdopodobnie są po prostu w nieskończoność. Ten jest najgłębiej, jeszcze mi gdzieś odpływa. Ach. Zdąży mnie złapać, niedobrze. Wolę go. Ach, nie, dobra, muszę wypływać. Szybko wypływać. A nie, nie. Wypływamy, uciekamy. Nie walcz z nim. Nie mam energii. Dobra, uzupełniłem sobie y, czwóreczką. Zauważcie, że podczas walk morskich, znaczy z rekinami, możemy używać z takich naszych tych umiejętności tylko i wyłącznie yy, dopełniania energii, nic więcej. Okej. Chodź, musimy to już skończyć. Zastanawiam się, czy nie, czy nie zrobić z tego odcinku, odcinka tylko i wyłącznie oddzielnego odcinka na walkę z rekinami. Popatrzcie. Nie atakuje mnie, jakbym był na tej... I właśnie zszedłem za nisko już. Albo co? Dobrze, dobra. Generalnie mamy załatwioną sprawę. Uff. Ale jakbyście wyczaili, żeby być nieco nad nim, albo nieco pod nim, on raczej nie zmienia, e, rekiny raczej nie zmieniają swojej wysokości pływania, więc e, może i by was nawet nie był w stanie zaatakować, gdybyście byli nieco nad nim albo nieco pod nim. Dobra, tak czy inaczej. Szukamy jeszcze jednej jakiejś lokacji, gdzie sobie, morskiej oczywiście, gdzie sobie, może tu, nie, to nie jest blisko. Któryśmy odkryli, to tu.
Hmm. Dobra. Płyniemy. Ostatnie dwa rekiny i misja zaliczona. Jest daleko, ale jak już być może zauważyliście, moja gra to jest jakby live. Jeden do jednego, bez cięć, bez, bez montaży. Żyw. Gramy na żywca. Na najwyższym poziomie Game Plus, czyli ta gra po tej, po przejściu już raz całego, e, całej gry. O. Nawet nie przejrzałem tych wszystkich zadań, czy my przypadkiem nie mamy też niszczenia jakichś okrętów przy okazji, bo jest tu ich sporo. Hmm, nie chcę walczyć teraz. No nie. Naprawdę. Zawrócił, żeby z nami walczyć. Chyba nie pozostaje mi nic innego, jak po prostu... Nie, odpuścił.
We fought a good fight.
Dobra.
Not for the last time, I'm sure.
Okej. No to dobra. Zobaczmy, czy są tu spodziewane rekiny. Są dwie skrzynie na pewno. A, tam to, to mało nas interesuje. Ale skoro są skrzynie, powinny być. Tyle, że skrzynie są tam pod spodem, ale tutaj tak, jest jeden i są dwa rekiny, wiedziałem. Musiały być. Dobrze, podpłyniemy sobie jeszcze bliżej, żeby nam było łatwiej. Okej, jest idealnie. No. No. No nie mogę puścić steru. Jestem podczas takiej jakby walki. Pewnie. Którymś z okrętów.
Commander away!
Dobra, teraz mogę puścić.
Everyone at ease!
Zapiszemy i wskakujemy do wody. Dlaczego zapisuję? Przed walką z rekinami warto zapisać grę. Czasami mały błąd.
Powoduje to, że musicie wgrać save'a sprzed hu, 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 albo jeszcze dalej. Dobra, mam pierwszego rekina. Spróbuję właśnie się teraz ustawić na odpowiedniej wysokości. Eee, shiftem się wypływało. Szybko, szybko, szybko. Ach, nie trafiłem go. U, u. No patrzcie, czyli może być tak, że nad rekinem jest ciężko. Chociaż... O, zaatakował mnie też. A? No można, da się to kombinować coś z tym. Oj, e, przekombinowana. Wypływamy. Zaczerpnąć powietrza, tam widzieliście, tam jest jaskinia, w którą sobie wpłyniemy, żeby tą lokację wykonać, e, zdobyć jakieś skarby. Pewne C. Nurkujemy ponownie. O, dam się złapać. Jeszcze te dwa ciosy. Ach, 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 ach. Myślę, że pora uciekać. Tak na pewno pora uciekać. Okay. I nurkujemy. Pudło. To może boleć. Albo mnie, albo jego. Mówiłem przodem. Dobra, jeden, z-, jeden zginął i jeszcze jeden. I jest. Proszę. Super. Eee, zadanie wrócić do Hetery będzie zaliczone, ale już skoro już jesteśmy w tej lokacji, zaczerpnijmy powietrze i zobaczcie, co my tu mamy zrobić. Zaraz, zaraz. Okej. Co mamy zrobić? W tej lokacji odnaleźć dwa skarby. E, widziałem tu jaskinię.
Tak. Jest tutaj. Mam nadzieję, że zdążę po prostu tam wpłynąć. Wziąć te dwa skarby i uciec na razie. Sam pływanie nie idzie mi najlepiej. Okej. Jedno jest. Okej. Jest drugie. U-, uciekamy. Lokalizacja ukończona. Wrak Lekto się to nazywało. Jeszcze wytrzymać trochę. Nie przyspieszam, bo uważam, że przyspieszenie zużywa więcej, takie mam wrażenie, więcej powietrza. Dobra. Okej. No i tak. Yy, szkoda, że bym płynął tym statkiem te dwa tysiące metrów z powrotem. Oczywiście mogłem to zrobić, ale jest to daleko, szkoda czasu. Wystarczy, że się znalazłem na statku bezpiecznie i żeby zdać zadanie, proszę, tu mam zdać. No, lepiej się przenieść, tak jest to znacznie szybciej. Mamy oczywiście porady z lewej strony różne. Czasem to ciekawe, niektórych rzeczy się dowiedziałem właśnie stąd. Dobra. Zdajmy to zadanie. Zapasy na ucztę. Mam nadzieję, że będzie nam bardzo wdzięczna Ketera.
You're back. Have you killed them?
I took care of them. Every last one.
You're a true warrior. Please, take this as thanks.
I always finish what I've started.
No dziękuję. Zadanie ukończone. Zapasy na ucztę długo to trwało, ale się udało i to jest najważniejsze. Także dziękuję Wam w tym odcinku. To wszystko. Do następnego.